Cześć, w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótką prezentację Opla Combo z roku dwa tysiące dwudziestego, oczywiście po montażu instalacji L P G. Do dzieła! Nasze filmy mają charakter poglądowy i nie podajemy w nich ceny instalacji L P G. Aby taką cenę uzyskać, wypełnijcie formularz na naszej stronie internetowej w w w kropka gazautomix kropka p l. Zachęcam również do zasubskrybowania naszego kanału, ponieważ na bieżąco pojawiają się kolejne realizacje. A jeżeli film Wam się spodoba, zostawcie zasięgową łapkę w górę. Na nasze instalacje gazowe udzielamy pięcioletniej gwarancji z limitem stu tysięcy kilometrów. Aby gwarancję zachować, należy serwisować samochód raz w roku bądź co dwadzieścia tysięcy przejechanych kilometrów. Ponadto klient wykupił dodatkową gwarancję na silnik. Nasza firma w takim przypadku przejmuje gwarancję producenta. Jednostka napędowa posiada turbodoładowanie, ma pojemność jeden przecinek dwa litra i generuje moc stu dziesięciu koni mechanicznych. Jest to nowoczesny silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny, który mieliśmy już okazję prezentować na przykład w modelu Crossland X. Toroidalny zewnętrzny zbiornik L P G został zamontowany pod podwoziem samochodu, ma pojemność sześćdziesiąt jeden litrów, przy czym zatankować możemy czterdzieści dziewięć litrów gazu. Dzięki temu właściciel może cieszyć się z ogromnej przestrzeni w kabinie, nie tracąc ani skrawka miejsca na przewiezienie czy to pasażerów, czy dużej ilości bagażu. Warto również zwrócić uwagę na olbrzymią klapkę wlewu benzyny, która umożliwia nam montaż zaworu tankowania w całości i nie ma potrzeby stosowania żadnych adapterów w celu zatankowania L P G. Spalanie benzyny wynosi między siedem a dziesięć litrów, a po montażu instalacji L P G spalanie gazu będzie wynosić między sześć i pół a dziewięć i pół litra gazu plus litr do półtorej litra benzyny, w zależności od trasy oraz dynamiki jazdy. I mowa oczywiście o spalaniu na sto kilometrów. W naszej firmie każdy bierze odpowiedzialność za wykonywaną pracę. Pracownicy są podzieleni na montaż elektryki pod maską, w kabinie samochodu, zawory tankowania oraz zbiorniki to także praca osobnych ekip. Jeśli chodzi o programowanie, również wykonuje go inny pracownik. Na koniec każdy podpisuje się na liście kontrolnej, co jest gwarancją jakości. W prezentowanym modelu na życzenie klienta zamontowaliśmy czujniki parkowania, gdyż fabrycznie samochód nie był w nie wyposażony. Combo to samochód osobowo-dostawczy typu kombivan klasy aut miejskich, którego marka Opel produkuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Od dwa tysiące osiemnastego roku wytwarzana jest czwarta generacja modelu, czyli nasz prezentowany model, który jest fabrycznie nowym samochodem i przyjechał do naszej firmy bezpośrednio z salonu, a jego przebieg wynosi ledwie ponad trzysta kilometrów. Modelami bliźniaczymi u konkurencji są Citroen Berlingo, Peugeot Drifter, Toyota ProAce, a samochód najbardziej konkuruje z Renault Kangoo i Volkswagenem Caddy. Nowe Combo jest znacznie większe i przestronniejsze w środku. We wnętrzu może podróżować aż siedem osób, a pozycja za kierownicą jest bardzo wygodna. Łatwo sięga się do drążka zmiany biegów, który znajduje się wysoko w konsoli środkowej. Zastrzeżeń nie budzi też obsługa urządzeń pokładowych. Podsumowując od początku eksploatacji tego samochodu, klient będzie jeździł za pół ceny, a na końcu znajduje się tablica informacyjna, w której porównane są ceny paliwa L P G oraz benzyny. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia.